Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku już Windowsowych potyczek. W tym materiale będę pogrywał oraz oglądał z Wami tutaj powtórkę z Lorr 40t. Był to swego czasu pojazd 9 tieru drzewkowy prowadzący do linii Batchatiliona 25T. Następnie Wargaming go wyrzuciło, a po czasie dodało jako pojazd premium 8 poziomu. Jest to magazynek z czterema pociskami, penetracja tutaj wynosi 232 i jest tutaj mianowicie też 300 uszkodzeń. To zweryfikujemy dokładnie tak. Gramy tutaj na mapce Murowanka na 8 tierach. Standardowo sobie podjeżdżam początkowo na lewą stronę, staram się ogólnie przeatakować te nasypy, te góreczki. Zwykle też ogólnie ścinam tą trasę i jadę bezpośrednio w tamtą stronę, aczkolwiek postanowiłem, że tej bardziej pojadę na lewo, tak maksymalnie ile się da, praktycznie do skraju mapki. W wyniku tego, że ostatnim czasem jak skracałem odcinki, to często pojawiały się jednak jakieś lekkie pojazdy, które miały dobrego spota i niepotrzebnie potem zrywałem pociski na początku. Tutaj zajmuję już pozycję przy nasypach obok tych domków. Widzimy już tutaj wrogiego pancera 4S Schmalturma, który był dostępny ostatnio w tym właśnie wydarzeniu do zdobycia, oraz typa 58. Nasz pojazd w postaci Skody T25 wyjeżdża praktycznie na głupiego, ogólnie pospotował troszeczkę, ale pada. Ja tutaj teraz skupiam na Hellcata, niestety w wyniku tego, że nie przycelowałem, to też nie trafiłem. Ostatnia pestka to w ogóle została w magazynku, jedna też tak głupio strzelona, ale tutaj dobrze, że ta pestka została, gdyż dzięki temu detrakuje typa 58. Tutaj zapomniałem wspomnieć, że ten magazynek jest dość, dość celny. Nie jest to jakiś snajper, ale jeżeli macie odpowiednio wyszkoloną załogę, macie odpowiednie moduły i skupicie działko, to te pociski jednak zwykle trafiają. Jest tutaj dosyć też długi czas przeładowania tego działka, no niestety tak to bywa. Aczkolwiek uważam, że ten magazynek jest dość przyjemny. Niestety nie wyciągniecie nikogo, nie ściągniecie na jeden klip całego pojazdu, no chyba jakąś szósteczkę ewentualnie. Zwykle ten gracz tak, że właśnie się wychylamy, ewentualnie zgarniamy jedną peskę, w zamian to oddajemy 4. Następnie się chowamy. Jeszcze niestety zebrałem już dwie peski praktycznie od T25 przez 2 oraz Schmalturma. Wystrzeliłem praktycznie można rzec 3 pociski w to T29, mamy 1200 uszkodzeń, jest tam połowę HP. Ta pozycja też jest dosyć ryzykowna z powodu tego, że jeżeli u przeciwnika gra artyleria, to ta artyleria tutaj często się skupiają i walą tutaj w te zgromadzone pojazdy.
Dzięki temu, że właśnie ich pojazdy, ich sojusznicy spotują tutaj na okrągło nas. Na szczęście na razie tutaj ten FV304 coś nie strzela. Ja tutaj tak ogólnie sobie obserwuję tę KW2. Pierwszy pocisk trafia. Drugi niestety nie przebija przeciwnika. Tutaj nasi za chwilkę go chyba dobiją nawet. A może tutaj mi się udało, nawet nie jestem pewny. A jednak ja go tutaj dobijam, proszę bardzo. Mam już jedną fraga, 1000, prawie 700 uszkodzeń. Na liczniku jest 5 do 5. Przeciwnicy mają przewagę prawie 1000 uszkodzeń. Już ta przewaga się punkt 1000 punktów życia przeszło. Teraz już jest ogólnie mniej niż 1000. Mamy 6 do 5. Ja tutaj sobie ładuję na spokojnie ten klip. Ten magazynek ma właśnie tą zaletę, że ma te 4 pociski. To potrafi zrobić robotę jednak. Moim takim typowo ulubionym pojazdem jest Progetto 46. Ale Lorką tak samo lubię sobie pograć. No w wyniku to, że mam do tego czołgu po prostu taki sentyment. Tutaj kombinuję, jak się tutaj jakoś wychylić, może ten właśnie krzaczek jakoś na tego Contradictiusa. Nasza M6 jakoś pojechała głupio, zginęła. Ja tutaj się wychylam, jedną peskę zadałem, dostaję spota, więc szybko zjeżdżam, tutaj patrzę, czy moi nie wyjadą. Proszę bardzo, oto Cheeto dobija tego Contradictiusa. Ja tutaj się wychylam, patrzę, jest tam ogólnie Hellcat, no niestety już nie zdążę w niego trafić, T25 przez 2 również tam stoi, też go nie widzę. Przeciwnicy sobie dobrze dosyć ogólnie radzą, jest 7 do 9. Znowu mam teraz ogromną przewagę, można by rzec wręcz prawie 3000 uszkodzeń, teraz tak szybciutko ogólnie wszystko się zmienia. KW85 jest wykryty, niestety na niego nie mam przestrzału, tutaj polecam właśnie sobie tym celownikiem tak zawsze jednak pomajtać, pokręcić, gdyż o widzicie, przez chwilę tutaj był pojazd widoczny. Gdzieś tam czasami coś może wystawać, a wy po prostu jeżeli będziecie tylko trzymać na środku, to często nic nie postrzelacie sobie w takich przypadkach. Ja tutaj celuję właśnie to T3485 oraz T29, ale niestety ogólnie tam nie było zbytnio bicia. Tutaj wyjeżdża T25 przez, przepraszam, Hellcat, super. On dostaje peskę, tu jest T25 przez 2, to nie trafiam. Tak jak powiedziałem, to nie jest też jakiś najlepszy snajper. I zdarzają się właśnie takie peski głupie. Czasami tutaj wszystko wchodzi, czasami jest taka sytuacja jak teraz. Jest 3 do 3 pojazdy mamy w stosunku do 6. Można powiedzieć, że ogólnie już jest pewna przegrana. Przewagę przeciwnik ma 2300 punktów wytrzymałości, prawie że więcej. Aczkolwiek już nie z takich opresji się wychodziło. Mam dwa fragi. Tutaj kombinuję sobie co zrobić. To jest ten właśnie ta kwestia tego, że mam ten magazynek, to jest naprawdę bardzo, to bardzo przydatne w takich sytuacjach. Popatrzcie, T29 stoi, jedna pestka, dobija nasz ogólnie Cheeto. Czeka na to T3485. Tutaj podjeżdżam delikatnie, żeby mieć jakieś na niego bicie, może jakoś go tutaj wyspotować. Tutaj też załoga jest sześcioperkowa, bo to jest baczata, więc nie ma też co ogólnie ukrywać, że jest to jakiś Badziewny tutaj zestaw, jeżeli chodzi o te wszystkie kwestie załogowe czy modułów. Moduły tutaj są zwykłe, ja nie posiadam zbytnio jakichś ani różowych, ani fioletowych akurat, a przynajmniej nie na tym pojeździe. T34 85 zniszczony, jest 11 do 12, ja tutaj 3 fragi i 2500 uszkodzeń. Nie jest to jakiś fenomenalny wynik, aczkolwiek chciałem wam ten pojazd też ogólnie tak po prostu pokazać, bo nie jest jakoś super on, nie widuję go jakoś super często na tych polach bitew, a uważam, że dalej ma ten pojazd jakiś tam swój potencjał, jest dość ogólnie przyjemny. Kombinuję tutaj ogólnie gdzie podjechać. Myślę sobie, ok, tam było te 25 przez 2, tam jest, po prawej stronie było zaś ogólnie chili i gdzieś tam jest Barask, no to myślę, pokręcę się, może tutaj ogólnie ktoś podjedzie z nich, może tutaj coś ogólnie pospotuję, nasi albo ja. Widzę, że nasze Cheeto wykryło tego Baraska, więc tutaj szybciutko się ogólnie obracam, postaram się tą Cheeto naszą pomóc, no bo jednak stracić kolejnego sojusznika i zostać ogólnie sam z T34 85, tak troszeczkę kiepsko, nie ukrywam, nie? Nie widzę tego Baraska, on jest tam prawdopodobnie na tym lekkim nasypem. Nasz Cheeto obrywa, tutaj wjeżdża mi T25 przez 2. Szybko skupiam na T25 przez 2, na auto-aimie praktycznie, tym prawym przyciskiem. A T25 przez 2 zdjęty. Wychylam się na Batchata, chcę tutaj tą peskę szybko jakoś w niego strzelić. Niestety Batchat, przepraszam bardzo, Barask, matko, przepraszam was, to przejęzyczenie okropne. Barask ucieka. A Arta w ogóle nie wiem, czy trafia we mnie, czy obok, to tak wyglądałoby centralnie trafia we mnie, ale <laughs> nie mam żadnych obrażeń praktycznie, żadnego ogłuszenia, bo to jest też mały kaliber. Jest to FV. Barask ucieka od nich, jest 3, 12 do 12, czyli 3 na 3 zostało nas. 3000, niecałe 200 uszkodzeń na liczniku, 4 fragi. Tutaj nie chcę jechać na pałę, bo też po prostu wiem, że bardzo łatwo jest ogólnie zginąć, jakby nie patrzeć w takiej sytuacji, jechać na hura. Myślę, tutaj może coś też moi ogólnie pospotują, może ci sojusznicy popełnią jakiś błąd i wyjadą na pałę, po prostu już tak ogólnie nastawieni na szybkie zakończenie starcia. Na razie jakoś też nie zapowiada niestety. Pamiętajcie, aby właśnie zawsze starać się wykorzystać, jeżeli macie tą możliwość, jakieś krzaczki. Najlepiej, żeby po te krzaczki, jak patrzycie sobie przez ten celownik powiedzmy, żeby one nie były takie przeźroczyste, jak to ma miejsce tutaj, tylko żeby jednak te krzaczki były w pełni, żeby nie prześwitywały, o. Jeżeli będzie po prostu w pełni zakryci, to macie wtedy też lepszy bonus do kamuflażu. Ja tutaj tak po prostu staram się tak troszeczkę ryzykownie tak wystawiać się. Myślę tutaj może ktoś podjedzie z nich, może ktoś jakoś ogólnie wychylą, może tutaj po prostu zaatakują. To jesteśmy wszyscy faktycznie skumulowani w tym jednym miejscu.
Ale też nie można tutaj wiecznie tak ogólnie stać, bo tak może bitwa się wręcz ogólnie skończyć szybciej niż ktoś się ruszy. Więc to już tak troszeczkę nerwowo tak ogólnie myślę, zastanawiam się, czy jednak nie podjechać, czy jednak tam nie przeatakować, czy może jednak nie skorzystać z okazji, że jeszcze mam te 750 punktów życia przeszło i coś tutaj mogę jeszcze przyjąć. No i postanowiłem się ogólnie ruszyć. Jadę na początek właśnie tak jak zaznaczam na mapce przez tą linię C7. Kombinuję, że gdzieś tam podjechać obok naszej bazy i na te kulminacyjne miejsce, gdzie biją się głównie czołgi ciężkie, jakoś tam nakierować swój główny atak. Ciśniemy tutaj, staramy się też nie niszczyć zbytnio drzewek, jakieś ewentualnie pojedyncze przeszkody. No jasne, że można, ale wiadomo, są te wszystkie modyfikacje, które umożliwiają właśnie wyświetlenie, gdzie sojusznik, przeciwnik jedzie, gdyż dostaje się informacje o zniszczonych przeszkodach. Dostaje spota, ktoś nie trafia. Proszę, drugi pocisk niestety mnie przybija, mam 400 punktów HP, dostaję od Baraska. Mu też troszeczkę gorzej polosowało, poniżej jego średnich. Artyleria znowu nie trafia, coś ogólnie ma pecha w tej bitewce. No i już tak kolorowo nie ma tej klika moim sojusznikom, że ruszyli się też ogólnie, że też przeatakowali, gdyż tam jest gdzieś Barask. Na szczęście oni dosyć rozumnie pogrywają i zmieniają pozycję. Już tutaj można powiedzieć, że już nie ma żartów, tak? Ja tutaj mogę podjechać, oczywiście, że mogę, ale też zdaję sobie sprawę, że jak po prostu jak ja wyjadę, to cały ostrzał przeciwników skupi się na mnie. No i ta bitewka najprawdopodobniej dla mnie się po prostu zakończy. Nieprzyjemnie. Mam tutaj 3165 uszkodzeń, całe 600 po spocie, 4 fragi. Nasz Cheeto bardzo fajnie zagrał i tutaj po prostu postanawia podjechać, pospotować dla nas. Bardzo przytomny gracz, grający pod drużynę, bardzo to doceniam. Spotuje teraz Chili, spotuje Baraska, Barask dostaje ode mnie shota i pada. Za szczęśliwie polosowane 302 uszkodzenia. Nasze Cheeto obrywa, artyleria się przemieszcza, a ja już sobie tak myślę, no kurczę, przydałoby się jeszcze więcej tych uszkodzeń nastrzelać. Ten Chili znika, EV tutaj cały czas ogólnie stoi, nasze Cheeto też. Ja się zastanawiam, czy podjechać, przyatakować na pałę, czy po prostu ogólnie jednak jakoś tutaj sensownie pograć. No i myślę sobie, dobra, przyda się to jeszcze coś ogólnie postrzelać, jeżeli chodzi o jakieś fragi. No więc kręcimy się i za chwilkę tutaj ogólnie wyjeżdżamy. Nasz T-34-85 gra dość mocno z tyłu, ale też ma 2% HP. Nie dziwię się, pewnie chciał kolega paść. Chciał też jakoś ogólnie tutaj wspomóc nas ogniowo, ale nie chciał po prostu jechać jako mięso armatnie. Stąd ja postawiam, że jakoś ich tutaj objadę. Spotuję sobie FV-ka, skupiam to moje działko, strzelam, 315 kolejny raz polosowane powyżej normy. Byłem wręcz zszokowany tym. 6 fragów, 3800 uszkodzeń.
I wyspotowany Chili, ale to już chyba przez naszego Cheeto akurat, bo ja tutaj coś go nie mogłem dostrzec. Kolega tutaj ogólnie zrywa. Zostaje mu 5% HP. Ja wyjeżdżam, strzelam, 7 fragów. No niestety zabrakło to jednego do Ridleya Waltersa. 15 do 12, 3844 uszkodzenia, a my za chwilkę tutaj przechodzimy do ekranów końcowych. A ekrany końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę wpadła odznaka mistrzowska asa pancernego, specjalista, duży kaliber, brutal i jeszcze jakieś dwie inne baretki. 3844 uszkodzenia zadane, 1341 bazowego doświadczenia. Jest to pierwszy najlepszy wynik w drużynie pod względem i uszkodzeń, jak i zarówno expa zdobytego. Za bitewkę również na rezerwach wpadło i na koncie premium 202 019 kredytów. Bardzo fajny wynik w zasadzie i 171 268 kredytów na czysto. Z bonusami do doświadczenia tutaj wpadło mi w sumie 11 267 expa. Jak widzicie, tutaj załoga jest 6-perkowa, plus te wszystkie dodatkowe perki są zrobione. Modułów tutaj niestety nie pokazałem, ale tutaj za chwilkę wam też ogólnie wrzucę prawdopodobnie na koniec jakąś taką zrzutkę z tych moich modułów. Ja tam gram też na turbo, za chwilkę wam to też pokażę. Przypominam wam jeszcze o możliwości zdobycia 1000 sztuk złota na kanale. Warunki, żeby to zdobyć, przedstawione są tutaj na tym następującym screenie. Możliwość tego to jest do tego 8 marca. Zachęcam Was bardzo serdecznie, nic to nie kosztuje. Jest to dla Was taka też rekompensata za długą nieobecność i dla tych tutaj głównie jeszcze zostali na tym kanale. Także weźcie udział, zachęcam Was, a może akurat to Wy zdobędziecie to złoto. Wam się przyda. Ja tutaj będę też ogólnie zadowolony, jeżeli ktokolwiek będzie chciał w tym rozdawnictwie wziąć udział. Także to będzie tyle. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się. Cześć!